Tekst manny na 24 września. Ale karzę, w angielskim utrzymuję w poddaniu ciało moje i w niewolę podbijam, abym sam nie był odrzucony. 1 Koryntów rozdział 9 werset 27. Komentarz parauzyjny. Ciało ma skłonność do powstawania ze stanu uznanego za martwy. Nowa natura musi więc ustawicznie czuwać, by zachować kontrolę, toczyć dobry bój wiary oraz zdobyć nagrodę jako zwycięzca. Takie walki nowego umysłu z ciałem są dobrym bojem w tym znaczeniu, że prowadzone są przeciwko grzechom i słabościom właściwym upadłej naturze. Jest to bój wiary w tym znaczeniu, że cały bieg chrześcijanina to droga wiary, jak to określa apostoł, bo przez wiarę chodzimy, a nie przez widzenie. Jest to bój wiary w tym znaczeniu, że nikt nie byłby w stanie prowadzić walki przeciwko własnemu ciału oraz jego skłonnościom i pragnieniom, gdyby nie przejawiał wiary w obietnicę i w Pana jako swego pomocnika. Reprint numer 3272. Komentarz epifaniczny. Istnieje pewna różnica pomiędzy utrzymywaniem ciała w poddaniu, a podbijaniem go w niewolę. Utrzymujemy ciało w poddaniu, gdy tłumimy jego wysiłki rządzenia nami, gdy odrywamy nasze ziemskie uczucia od jego obiektów i okazujemy się niedostępni na jego ataki. Podbijamy ciało w niewolę wtedy, gdy nasze nowe serce, umysł i wola, przejmując nad nim kontrolę i poddając boskiej woli, sprawiają, że służy ono prawdzie, sprawiedliwości i świętości. By zdobyć nagrodę naszego powołania, musimy czynić obydwie rzeczy. Choć dla osiągnięcia wiecznego życia należy czynić jeszcze inne rzeczy, te dwie są niezbędne do zwycięstwa. Ktokolwiek tego nie wykona, nie zwycięży, lecz zostanie odrzucony, nie otrzyma nagrody. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. 1 Koryntów rozdział 9 wersety 25 i 26, a każdy, który się potyka, we wszystkiem się powściąga, onić wprawdzie, aby wzięli koronę skazitelną, ale my nieskazitelną. Ja tedy tak bierze, niejako na niepewne, tak szermuje, niejako wiatr bijąc.
2 Koryntów rozdział 6 wersety 4 i 5, ale we wszystkiem zalecając samych siebie, jako słudzy Boży, w wielkiej cierpliwości, w uciskach, w niedostatkach, w utrapieniach, w razach, w więzieniach, w potłukaniu, w pracach, w niedosypianiu, w postach. Rzymian rozdział 8 werset 13, albowiem jeśli byście według ciała żyli, pomrzecie, ale jeśli byście duchem sprawy ciała umartwili, żyć będziecie. Dzieje apostolskie rozdział 1 werset 25, aby przyjął cząstkę usługiwania tego i apostolstwa, z którego wypadł Judasz, aby odszedł na miejsce swoje. 2 Piotra rozdział 2 werset 15, którzy opuściwszy prostą drogę, zbłądzili, naśladując drogi Balaama, syna Bosorowego, który zapłatę niesprawiedliwości umiłował. Efezów rozdział 4 werset 22, to jest, żebyście złożyli według pierwszego obcowania starego człowieka, który się psuje przez pożądliwości oszukiwające. Kolosensów rozdział 3 werset 5, umartwiajcież tedy członki wasze, które są na ziemi, wszeteczeństwo, nieczystość, namiętność, złą pożądliwość i łakomstwo, które jest bałwochwalstwem. Jeremiasza rozdział 6 werset 30, srebrem fałszywym będą nazwani, bo ich Pan odrzucił. Ewangelia Łukasza rozdział 9 werset 25, albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby wszystek świat pozyskał, gdyby samego siebie stracił, albo sobie uszkodził. 2 Koryntów rozdział 13 wersety 5 i 6, doświadczajcie samych siebie, jeśli jesteście w wierze, samych siebie doznawajcie. Czyli samych siebie znacie, że Jezus Chrystus w was jest. Chyba żebyście byli odrzuceni. Mam jednak nadzieję, że poznacie, iż my nie jesteśmy odrzuconymi. Pieśni 78, 47, 4, 8, 114, 150, 196. Wiersze Brzasku, 40, Samotna droga. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5777. Pytania, jak moje doświadczenia w tym tygodniu zgadzały się z tym tekstem? Co mi w tym pomagało, a co przeszkadzało? Jakie były wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.